Witam na kanale. Po trochę dłuższej przerwie. Laptop Dell Inspiron. Tutaj model dokładny P sześćdziesiąt pięć F. Takie oznaczenie jest producenta. Dell takich serii tych gamingowych z czerwonym logiem nawet. Laptop jednego z widza. Tutaj mamy małą, krótką informację, że laptop wieczorem działał, rano już się nie włączył, nie reaguje na przycisk. Tutaj właściciel odłączył baterię i baterię BIOSu, i natomiast nic to nie pomogło, laptop dalej jest, jest martwy. Tutaj jest tylko informacja, że, że aktualna bateria już jest padnięta i, i po prostu jest zamówiona nowa, ale nie zdążyła tam przyjść, więc nie mógł sobie podpiąć i, i sprawdzić jej. Więc tak, pierwsze co, to sprawdzimy sobie zasilacz ten właśnie oryginalny. E, czy w ogóle jest sprawny, ale myślę, że na dziewięćdziesiąt procent jest sprawny. dziewiętnaście i pół wolta. To jest tak, wypniemy sobie go. Spróbujemy nawet uruchomić zero reakcji. I co nas interesuje, bo on nie ma światełka, nam nie zgasło żadne światełko. Czy on nadal tutaj ma to dziewiętnaście woltów? dziewiętnaście i pół wolta. Czyli mamy informację, że zwarcia na głównej linii nie ma, bo zasilacz powinien się zabezpieczyć i wyłączyć. Natomiast jeżeli jest to zwarcie gdzieś tam do jakiejś innej linii zasilania, a nie do masy, to miałem przypadki, że zasilacz raz się wyłączał, zabezpieczał, a raz nie wykrywał tego jako zwarcia i po prostu nie, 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 nie wyłączał się. Pod-, podepniemy sobie zasilacz serwisowy, zobaczymy, czy jest jakikolwiek pobór prądu. Dobra, mamy zasilacz ustawiony dziewiętnaście woltów pięć amper. Mieliśmy delikatny pobór pik na samym początku, ale to z rzędu jeden, dziesięć miliamper. Przycisk, nic, zero, zero reakcji. A jeszcze sobie sprawdzimy, bo ustawimy dziewiętnaście i pół wolta, bo tak przynajmniej był oryginalny, dawał, ale tak samo zero reakcji na, na przycisk, więc wyciągniemy sobie płytę główną, sprawdzimy, bo tutaj jest tak zabudowana, zabudowany ten sprzęt, że, że trzeba go rozkręcić tak naprawdę, żeby się gdzieś cokolwiek pomierzyć, bo tutaj jest, no wszystko jest zasłonięte.
Dobra, czyli tu mamy główny rezystor pomiarowy. Sprawdzimy sobie rezystancję na nim. trzy kilo, dwa kilo ohmy. Więc jest, wygląda na to w porządku. W porządku jest, że nie ma zwarcia do, gdzieś tam do procesora ani do karty graficznej. Ja sobie jeszcze wykręcę gniazdo zasilania z obudowy. Dobra, mamy gniazdo. To ok, zobaczymy sobie, czy mamy w ogóle to napięcie dziewiętnaście woltów. Gdzie ono nam wchodzi i gdzie się rozchodzi. Na wejściu mamy pierwszy tranzystor, mamy. Drugi tranzystor mamy. Ok, na wyjściu mamy. Podłączymy sobie serwisówkę, bo mam wrażenie, że ta płyta jakoś dziwnie wystartowała. Patrzcie, jeden amper. Autostart, bo bateryjkę BIOS odpięliśmy. Laptop się uruchamia. Płyta się uruchamia po wyjęciu po prostu z obudowy.
Ewidentnie ma płyn, prąd pływający. Wykonuje resety i zaraz sobie wejdzie do BIOSu. O, pierwszy reset, spadło. Pobór prądu, wskoczył, wykonuje sobie sekwencję resetu. Czyżby BIOS? Bo, ale tutaj właściciel odpinał bateryjkę BIOSu też. Ewentualnie coś nam innego robi zwarcie. Albo matryca, albo klawiatura, touchpad, może panel U S B, ta mała płytka. Czasami tak jest, że jak się płytę wyciągnie, to nagle się okazuje, że na stole się uruchamia, a, w rzeczy, a po złożeniu jest nadal problem, bo się podpina wszystkie elementy i któryś z elementów jest uszkodzony, który powoduje takie zachowanie. No dobra, laptop się teraz wyłączył. Myślę, że jakbyśmy mieli przycisk zasilania, to on by się uruchomił. Dobra, odepnijmy sobie ten zasilacz. Włóżmy sobie ją do kadłubka i po kolei powoli będziemy ją skręcać i zobaczymy, jaki tego będzie efekt. Dobra, mamy płytę w kadłubku. Hm, teraz tak, aha. Tak naprawdę może być też uszkodzony sam przycisk po prostu. Zaraz go sobie sprawdzimy, czy on nam tutaj zwiera prawidłowo. Dobra, najpierw sobie podepnijmy tą bateryjkę BIOS, żeby on nam się nie resetował za każdym odepnięciem zasilania. Płytę mamy przykręconą tam dwiema śrubkami, mniej więcej. Dobra, R T C tutaj jest. Dobra, podepniemy sobie matrycę. Najważniejsze, czy nam nie robi zwarcia i czy nam się laptop uruchomi. Dobra, tutaj to jest chyba od kamery. To też podepnijmy, no bo jeżeli matryca tej kamera niech będzie podpięta. Dobra, Wi-Fi nie potrzebujemy. Dobra, on nam teraz powinien też z automatu wystartować po podpięciu. A, dobra, to damy serwisówkę, żebyśmy widzieli pobór prądu.
Dobra, jeden amper. Mhm. Daje nam tutaj kod błędu jakiś. Trzy pomarańczowe, jedno białe. Matryca się spolaryzowała i tyle, ale szczerze powiedziawszy, dobra, podepnę jeszcze mu podepnę mu wentylatory, bo on może dostawać sygnał o braku wentylatorów. No, no teraz mamy podpiętą baterię BIOS, więc nie ma autostartu. No to teraz musimy tak, podepnijmy jeszcze sobie tutaj ten panel z U S B. Przykręćmy sobie gniazdo zasilania.
Na razie bez klawiatury sobie podepnę sam przycisk power. Ok. Dobra, brak reakcji na przycisk power. Odepnę tą płytkę z U S B. No i mamy. Wentylatory wystartowały. Mamy obraz. Czyli problemem jest tutaj ta płytka z portem U S B. Bo teraz zobaczcie, teraz ją jeszcze raz podepnę. I zero reakcji. Zero reakcji na przycisk, zero poboru prądu, nic. Odpinam zasilacz, odpinam płytkę. Pyk. I laptop nam się uruchamia. Za pierwszym razem jeden amper. Polaryzuje matryca. I nam wchodzi do BIOSu. Informacja o złym zasilaczu, no bo wiadomo, serwisówka nie, nie mam tutaj identyfikacji. Dobra, więc tak, bierzemy sobie na celownik tutaj tą płyteczkę małą w takim razie, bo ona tu jest problemem. Jeżeli to jest port U S B. Dobra, sam port fizycznie nie jest uszkodzony. Jest jeszcze tutaj czytnik kart S D. Ciekaw jestem, co tu jest uszkodzone na tej małej płytce.
Jeszcze zobaczmy tasiemkę. A, proszę zobaczyć na tasiemkę. Co tu się podziało z tasiemką? Tymi pinami. Ktoś tutaj już go rozbierał chyba. Wcześniej. Że są tak pozakrzywiane. Hmm. Czyli płytka może być w porządku. Tylko kwestia kwestia tutaj tej tasiemki. Nie wiem, czy mam tutaj, o. Hmm, hmm, hmm. Teraz tak, widać, że tutaj jest. Ale teraz pytanie, czy jak ja ją skrócę, to czy ona nam sięgnie, bo to byłoby najlepsze rozwiązanie, po prostu ją tam ciachnąć i po problemie, z tym, że no, ona jest tak na styk. Ale myślę, że powinno to łapać. Ewentualnie spróbować podprostować te piny, ale to też już jest jak... Będzie ryzyko takie, że jak ktoś będzie w przyszłości to rozbierał, to też mu się podegną. A zobaczę z ciekawości, ile ta tasiemka kosztuje. Zobaczymy. Mamy już nową tasiemkę łączącą płytę główną z e, tą mniejszą płytką, portem U S B i czytnikiem kart. Ok, tutaj już wszystkie piny są idealne. Także sobie zamontujemy, sprawdzimy, czy się laptop uruchamia, no i będziemy sobie go skręcać. Ok, dobra. Taśma zamontowana. Tutaj sobie jeszcze wszystko już podepniemy. Jeden, drugi wentylator, głośniki. To chyba od góry więcej rzeczy nie było.
Dobra, podpięliśmy już razem z klawiaturą, z podświetleniem. Odpalimy sobie zasilacz serwisowy i zobaczymy, czy nam się laptop uruchamia. Dobra, nie mamy autostartu, no bo bateria BIOS nie była odpinana. Jest reakcja na przycisk. Mamy już obraz na ekranie, więc e, tutaj wszystko jest w porządku. Jeszcze sobie teraz po, po skręceniu całkowitym uruchomimy system, sprawdzimy w menadżerze urządzeń, czy wszystkie urządzenia są wykrywalne. No i, i, i to będzie na tyle. Dobra, system nam się ładuje. Także powodem usterki tasiemka łącząca płytę główną z portem U S B. Ja sobie jeszcze później potestuję wszystko w, <clears throat> po, poza kadrem już, czy te porty działają, ale myślę, że na pewno będą działać. Dam informację w opisie filmu. Z tego co kojarzę, z tego co mówił właściciel laptopa, to laptop był na, w serwisie jakimś innym na czyszczeniu i wymianie tam pas termoprzewodzących. I po, po, po tym serwisie się zaczęły problemy, więc prawdopodobnie tam no, musieli wyciągać płytę główną, żeby zdemontować radiatory, chłodzenie, bo płyta jest wyciągana spod klawiatury, od góry. No więc na pewno musieli odpiąć tą, tą tasiemkę. Te tasiemki są średniej czasami jakości i myślę, że tutaj celowo, celowo jakoś poprzedni serwis nie ukrywał tego, na przykład może w sensie nie był nawet świadomy, że mogła się tutaj ułamać, ułamać się mogły te piny, po prostu ją wpiął, laptop się u nich uruchomił, być może jeszcze te piny były w takim stanie, że gdzieś tam nie zwierały i laptop się uruchomił, oddali laptopa, a po paru dniach po prostu gdzieś ten, ta tasiemka się przesunęła i, i, i już blokowała um, uruchomienie laptopa. E, więc e, nie obwiniałbym tutaj poprzedniego po prostu serwisu, bo po prostu mogli być nieświadomi. Złośliwość rzeczy martwych, taka plastikowa tasiemka potrafi uziemić laptopa na amen. Także dzięki za oglądanie i do następnego razu.